Hej, cześć wszystkim, z tej strony ja, Ninja Lisu, a dzisiaj już nagrywam 8. odcinek z Adwentowego Daily i dzisiaj chciałem was tylko poinformować, że filmu dzisiaj nie będzie, to jest właśnie film. No bo nie mam za bardzo pomysłu, więc proszę piszcie tam na dole w komentarzach jakieś pomysły na film, jakieś świąteczne, fajne pomysły na film. To postaram się nagrać i do każdego takiego napisanego komentarza będę przypinał serduszko. No i co? No, nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem i łapeczki w górę. Ja wam bardzo dziękuję za całą tą, jak to powiedzieć, dziękuję wam za takie wsparcie i za taką pozytywną opinię wszystkich moich filmów i mam nadzieję, że będziecie mieli jakieś pomysły, bo tak to inaczej się prawdopodobnie zakończy Adwentowe Daily. Więc proszę, weźcie, piszcie tam na dole w komentarzu jakieś pomysły. No i co, ja będę kończył. No to siema.